W życiu istnieje pewna magia, którą można odkryć, łącząc dwa podejścia: transerfing rzeczywistości Vadima Zelanda oraz prawo przyciągania. Te dwie metody, choć na pierwszy rzut oka różne, mają wspólny fundament: kierowanie uwagą i intencjami, by kreować rzeczywistość, która nas wspiera. Przyjrzyjmy się, jak możemy je zharmonizować i zastosować w codziennym życiu. Prawo przyciągania opiera się na prostym założeniu. Energia podąża za uwagą. To, na czym skupiasz się, zyskuje większą moc w Twoim życiu. Dlatego warto kierować się ekscytacją i radością, tym, co nas woła i inspiruje. Ekscytacja to znak, że jesteśmy na właściwej drodze. Jednak kluczowym elementem jest traktowanie swoich pragnień jako czegoś zupełnie naturalnego. Wyobraź sobie pierwszy raz, gdy otrzymujesz wynagrodzenie. Jaka to ekscytacja i przyjemność. Ale z czasem staje się to dla Ciebie normą. W taki sam sposób powinniśmy podchodzić do realizacji naszych marzeń. Z wdzięcznością, ale i pewną oczywistością, że one są nasze. Możemy spojrzeć na to też poprzez pryzmat skali poziomów świadomości Davida Hawkinsa. Według niego każda emocja i stan umysłu można przypisać określonemu poziomowi energetycznemu. Wszystko, co znajduje się powyżej poziomu dwieście, jak odwaga, miłość czy wdzięczność, daje nam moc, naturalny przepływ energii, który nas wspiera i pozwala działać, i pozwala działać z lekkością. Natomiast wszystko poniżej dwustu, jak lęk, złość czy poczucie winy, jest siłą, więc wymaga działań na siłę, co często prowadzi do frustracji. Dlatego kiedy wybierasz swoje pragnienia czy cele, wsłuchuj się w to, co daje Ci radość i poczucie lekkości, bo właśnie tam leży Twoja prawdziwa moc. Codziennie zadaj sobie pytanie, co sprawia, że czuję ekscytację i lekkość? Następnie zacznij działać w tym kierunku, ufając, że to już jest część Twojej rzeczywistości. Transerfing kładzie duży nacisk na utrzymywanie emocjonalnej równowagi i spokoju. Nie chodzi o intensywne pragnienie czy desperację, ale o spokojną pewność, że to, o czym marzysz, już jest Twoje. To spojrzenie na życie z dystansu, jakbyś oglądała film, w którym wszystko przebiega zgodnie z Twoim scenariuszem.
W transerfingu przestrzeń wariantów oznacza nieskończoną liczbę możliwości. Twoim zadaniem jest wybrać ten wariant, który najbardziej Ci odpowiada i podążać za nim z lekkością. Aby to osiągnąć, potrzebujesz zachować spokój i unikać nadmiernego skupiania na negatywnych scenariuszach, które mogłyby Cię wybić z rytmu. Wyobraź sobie swoje marzenie jako film, w którym wszystko dzieje się dokładnie tak, jak tego chcesz. Poczuj spokój i pewność, że wszystko jest na swoim miejscu. Transerfing i prawo przyciągania można traktować jako dwie strony tej samej monety. Prawo przyciągania to energetyczny magnes. Działa przez radość, wdzięczność i emocjonalne zaangażowanie. Transerfing natomiast to spokojny przewodnik, który prowadzi Cię przez przestrzeń wariantów z dystansem i wewnętrzną równowagą. Chcesz zmienić pracę? Zastosuj transerfing, wyobrażając sobie, że już tam jesteś, z lekkością i spokojem. Nie myśl o przeszkodach, tylko o tym, że to już się dzieje. Dodaj prawo przyciągania. Poczuj ekscytację, radość, wdzięczność, jakbyś już miała tę pracę. Uznaj to za część Twojego życia. Podejmuj wybory, zadając sobie pytanie, czy to jest dla mnie lekkie, przyjemne i wzmacniające. Transerfing uczy nas spokoju i dystansu, a prawo przyciągania pozwala wzmacniać nasze cele poprzez emocje i uwagę. Połączenie tych dwóch metod daje niesamowite efekty. Lekkie, naturalne przyciągnięcie tego, czego pragniesz, z jednoczesną pewnością, że to już masz. Dziś zastanów się, co sprawia Ci największą radość i lekkość. Wyobraź sobie, że jest to już Twoje i poczuj za to wdzięczność, a potem puść to z przekonaniem, że wszechświat dostarczy Ci to w odpowiednim momencie. Obserwuj, co się wydarzy. Czy jesteś gotowa, by połączyć te metody i tworzyć rzeczywistość swoich marzeń?